Ty, no co ty tworzysz? <laughs> Właśnie nie wiem.
Źle wiosło trzyma. Dzięki,
Źle wiosło trzyma, trzymaj w rękach. Wywalczył sobie, wywalczył.
Gin?
And tonic.
Wiosło musisz widzieć.
No, wbił się. Przeszedł.
Przeszedłszy.
Dyły.
Ale został.
<laughs> W końcu znaleźliśmy jakieś sensowne miejsce na żarełko. Sensowne miejsce na żarełko z fajną skarpą do zjazdu. Później. Zostałeś mianowany na szóstego geja, nie?
Świetnie.
<laughs> Zakładaj tą piankę.
Kropka nieruszana. To jest przód, takie nóżki, wiesz? Nie tak.
To jest przód. Co tam z tyłu jest? To jest przód.
Dobra.
Przygotowany?
No co mogę powiedzieć? Raz się żyje.
Szczerze? Czekaj. Bardzo bokiem lecisz.
Skontruj wiosłem!
Mówiłem, że trochę nie
Nie. Za mazarnie chyba, nie?
Czy 16?
15.
Jeszcze.
A co tam jest, że kurwa wszystkie kabiny prawie zamykają?
Nie wiem. Chyba.
Możesz ładować.
Polecisz, polecisz, no tutaj.
No ładnie to zrobić, nie? Nic nie pomogło. I spoko, nie?
Ja się utopił prawie.
Prawie to robi dużą różnicę. O, shit.
No ale pędzisz, nie?
Pędzi. Świetnie!
No wybrałeś trasę po prostu niemożliwą, nie?
Nie no, miałem przejechać wtedy. No, grzyb kabinę przeliczył, nie?
Ale
To przy tym przycisku, ten wysoki przecisk, nie?
no.
Zamiast się położyć do tyłu, to się pochylił do przodu i zahaczył kapokiem o kłodę, nie? I gleba.
<laughs> Dobre, dobre.
A ile wody nabrał?
No przecież wpadł!
Ale ile nabrał wody?
No pełny kajak.
Nie żałował się.
Nie.
Całkowicie go zrobił batiskafa?
Czerwona łódź podwodna.
Ej, no czemu czekaliście za mną? Nie musieliście.
No jak nie musieliśmy te...
No ja w sumie...
Co żeś tam wytworzył? <laughs> Ale to już nie nabieraj wody.
Nie.
Nie.
Powiem ci, że miałem... Jak stałem po kolanach w pokrzywach, znaczy nie, po szyję, sorry.
Przygody życia.
To miałem takie załamanie, ale już przeszło. Już jest dobrze.
Co się stało?
Kurczę, zahaczyłem kapokiem, wiesz? O ten. Przychodziłem, zahaczyłem kapokiem i... A tam byłem dosyć głęboko, no. Dobra.
Ale bo się pochyliłeś tak. Do przodu.
Tak, tak.
A się okazało, że jest ciasno.
Że jest ciasno, no.
No to był...
Teoretycznie gdybym poszedł do tyłu normalnie, byłoby dobrze, no.
To byś przeszedł.
No ale spoko, no każdy się uczy na błędach. Każdy się uczy na błędach, więc spoko, nie? Ale dwie kabiny w ciągu jednego dnia to kurczę, nie podoba mi się, nie?
Do brzegu, panowie, do brzegu!
Ej, a wiesz co było najgorsze? Że nie mogłem wyjść, nie? Szedłem chyba z dobre 10-15 metrów w tej wodzie, nie było nigdzie tego. Dopiero po jakimś kurczę glinie czarnej, takie pokrzywy, na boso oczywiście, bo ja w tym mule.
Co? Wpłynęliśmy normalnie w Krzakolandię totalnie.
I to naprawdę nie są, nie?
Niezłe krzaczory, co?
Szok.
Trochę.
Szok.
Full. Krzaki za krzakami. Końca nie widać.
Trochę problematyczne jest to.
Można sobie ryjek porysować.
Końca nie widać?
No a tam totalnie nie zakrzaczone tereny.
<laughs>
<laughs> No. Dobra, możesz płynąć. Aha. To same kamienie.
No nie wiem, no.
Smętny odcinek, nie?
Co?
Ile tak od godziny?
Ja.
Będzie, co?
To już ta druga część.
Czy nie?
Tak.
No ile tak płyniemy z godzinę? Klimaty dosyć podobne jak tutaj i pełno krzaczorów, nie? Takie tam tylko, które ryjek rysują.
Czyli polna czarna hańcza, no. Ogólnie.
<laughs> Jeszcze jakiś krótki shot przez Krzakolandię. <laughs> Dobra, możecie atakować.
Je.
Jakby się Chesterowi udało, to trzy metody pokonania tej kłody, nie?
Ja, no tak, dobra.
Ja górą, Chester żółw błotny i ty pocisk.
Weź mi odegnij te.
No ja. Czekaj.
Wiosłem!
Ja, bo zobaczyłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, bo nie Chester, stój, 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 blokuję cię. Czekaj, czekaj chwilę. Dobra, go. Czekaj, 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 nie, nie.
Co mam z wiosłem teraz robić?
Przełóż je przez kłodę tak, żeby część była w wodzie, część na kłodzie.
Ale gdzie?
Przed tobą. Z tamtej strony, tak. O.
Yeah.
No, o to chodziło.
Uuu, pierwszy z wiosłem!
<laughs> Yeah. Co robicie, chłopaki?
Macie trzy drogi!
Zobacz, jak mi się napompował.
<laughs> Bąka puściłeś.
Puściłem taką...
Tak myślałem, że właśnie chciałem tam napłynąć.
Dobra. Tylko mówię, pamiętaj, końcówkę musisz prostopadle do kłody, nie wiesz, nie z nurtem, nie? Musisz skręcić w prawo. O, dobrze, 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 pociągnij tam wiosłem jeszcze. O, jesteś, elegancko. Końcówka prostopadle do kłody, nie? O, dobrze, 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 dobrze. Siedzi. Dobra, poczekaj, ja się stąd zwinę, nie? Moment. No, długo, długo było smętnie, teraz tu był kawałek fajny. Nurt dosyć przyspieszył. Się zrobiło tak trochę sympatyczniej. Co się stało?
Grzyb utknął...
Nie udotkowałem, nie wpłynąłeś!
Nie, po prostu ustawił się w poprzek. Ja dopłynąłem do niego i próbowałem się jakoś zatrzymać i mnie obróciło i zrobiłem pół Eskimosa. Ale się odbiłem od dna i wróciłem.
Co za akcję? Ty, Chester, tam dwa razy się wybroniłeś z kabiny, nie?
No. Ale widziałem to. To prawie byłeś tak do góry nogami. Widziałem z tego.
No ja widziałem chyba przez chwilę dno normalnie, ej. Dno kajaka. No, tu się zrobił fajny odcinek, bez kitu. Czad.
Bo bardzo wyluzowałem się tą kłodą, chyba nie spodziewałem się, że tam taki nurt, nie?
Miałem go musieć go sam złowić, wiesz?
No, tylko żeby dalej nie popłynął, nie?
No tu nie ma jak iść, nie normalnie.
Co odwaliłeś?
Nic, robicie.
Tutaj masz
Ale jak to wyszło? W poprzek cię postawiło, czy co?
To nurt zlekceważyłem. Poprzek i po zawodach.
Tam jest płycej z lewej strony chyba. Tam dno widać, co?
Tam masz na tym brzegu powinieneś mieć ok.
Trochę cię studnica wymęczy, co Tomek?
Trochę tak.
Ciekawe w ogóle na którą dopłyniemy. Jest 10 po szóstej. I w sumie nie wiemy, gdzie jesteśmy. No ale najważniejsze to, że zrobiło się ciekawie znowu, nie?
No.
Czad.
Ten odcinek jest przygodowy dla mnie.
No. I tak już od ilu? 15-20 minut jest, nie?
No. Tak może niecały kilometr przepłynęliśmy.
Ślizgawka dla dzieci, nie? Nie? No.
Zajebiście, zajebiście.
Kłoda w poprzek.
Fiu.
Fiu, fiu. No, kilka zwałek znowu było ładnych, nie?
No, ciekawe.
No, zwałka za zwałką w sumie. Jest godzina za 5 siódma.